<laughs> Zarobiste! Dawno się tak nie, nie bawiłem dobrze żadnym gadżetem. Przemo, ty wiesz, jakie mamy dzisiaj gadżety? Musisz mi pomóc nazwać odcinek tak, żeby wszyscy wiedzieli.
Niesamowite.
A, nie, to, to za mało jest.
Nietuzinkowe?
Bliżej?
No to niecodzienne.
Blisko, ale to jeszcze nie to, bo to są takie gadżety, że jak ktoś was zapyta, to ty mówisz, że nie masz tego w Polsce, ale możesz to zamówić z Chin, bo dziś testujemy gadżety z Chin, które w Polsce naprawdę ciężko dostać.
Masz to w Polsce?
I faktem jest, że trzeba było na nie poczekać. Faktem jest, że trzeba było za nie zapłacić. Często nie mało. <clears throat> Ale również faktem jest, że bardzo chcę je przetestować i że w środku czekają naprawdę sztosowe rzeczy, więc jeżeli lubicie gadżety z Chin i chcecie tych odcinków więcej, to zostawcie to jak najwięcej łapeczek w górę i strzelcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo faktem jest, że wtedy jest dużo większa szansa na to, że kolejny odcinek wam się pokaże. I faktem jest również, że gry w fajnych cenach znajdziecie w link w opisie na G dwa A kropka com. A teraz klasycznie chłocia! I zaczynamy! Gazowane napoje. Każdy z nas je lubi.
Ja nie lubię.
Przemo niewiele rzeczy lubi, ale załóżmy, że większość z nas je lubi tak długo, jak są gazowane. Gorzej, kiedy zapomniemy ich zakręcić, albo gorzej, kiedy ktoś ma taki nawyk, że sobie idzie z gazowanym napojem, otwiera, pije małego łyczka i tak robi kilkanaście razy, więc pozwólcie, że dla symulacji zrobię tak kilkanaście razy. Można powiedzieć, że nasz napój gazowany to kiedyś był. No i generalnie w Polsce macie w takiej sytuacji dwa wyjścia. Albo męczycie się i pijecie wygazowane, albo wylewacie i bierzecie kolejny napój, co jest dużym marnotrawstwem. Na szczęście za złotych pięćdziesiąt trzy kupiłem wynalazek od pana Chińczyka, który ten problem powinien naprawić. A są to korki specjalnego rodzaju, których w Polsce nie widziałem nigdy wcześniej. Taki korek prezentuje się we właśnie taki sposób i od góry ma przycisk, który nasz napój powinien nagazować. Potrzebujemy jakiegoś testera. Rybka, pomóż! <laughs> Patrz, zgodził się bez wahania. Szacun stary, picie wygazowanych napoi to ciężka misja. Gdybyś mógł, to przetestuj najpierw teraz i zapamiętaj poziom nagazowania.
No, wygazowane. Tak, do zera.
Wygazowane. Tak? A, to dałem radę. Dobra, no to teraz zakręcamy nasz korek i ja panu nagazuję, to się, to się naprawi, to się wyklepie. Ty, czekajcie, ja wam to muszę pokazać. Patrzcie, jak ta butelka zaczyna się pompować. Zgniotę ją, tak żebyście to lepiej widzieli. I korek wtłacza do butelki powietrze, ta się prostuje. Spróbuję ją nagazować tak naprawdę porządnie. Ej, jest ryzyko, że ten korek zaraz wypali nam w sufit. Mam nadzieję, że go dobrze dokręciłem. Czekajcie, dokręcę tak na sztywno. Dobra, gazujemy! O, sykło. To dobry symptom. Dawaj, testuj.
Dobra, uwaga, siema.
Czy coś się zmieniło?
Mmm.
Jest prawie tak samo wygazowany, jak było.
<laughs> Nie zmieniło się nic!
Nie.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że to nie działa i to nie ma żadnego naukowego dowodu ani fizycznego dowodu i że pan Chińczyk nas oszukał?
No, chyba tak.
Mogło tak być. Dopuszczam do siebie <laughs> taką możliwość. No ale kurczę, pomysł tak na papierze. No niby wydaje się spoko, no ale z drugiej strony jak to ma wtłaczać gaz w napój? Gdyby to jeszcze była jakaś rurka, gdyby to było na jakiś zbiorniczek C O dwa, to może jeszcze, ale tak to, to tylko i wyłącznie wtłacza gaz do butelki. I zabawne było to przetestować, ale jeżeli chodzi o działanie, to chyba tak nie do końca. No co, no mówiłem, że nie ma tego w Polsce, ale nigdy nie mówiłem, że na sto procent będzie działać. <laughs> Tym razem gadżet za sześćdziesiąt pięć złotych i tu macie moje słowo. To będzie działać.
A jak nie?
Będzie działać, Przemo. Zaufaj mi. Na wasze dobre samopoczucie, na wasze dobre spanko i na waszą frajdę, bo to, co jest w środku, jest przeurocze, przesłodkie i może pozwolić wam dobrze się wyspać, a na pewno dobrze się bawić, bo jest to poduszka, ale nie taka zwykła, bo takiej poduszki osobiście nigdy nie widziałem w Polsce. Na pierwszy rzut oka widzimy, że jest to poduszka z kotkiem tutaj, który ma chmurkę. Przetłumaczymy sobie ją zaraz, bo w sumie jestem ciekaw, co tu jest napisane. Z tyłu mamy coś takiego, <laughs> może pudding, z tyłu jest napisane pudding cat. No i właśnie, to co w tej poduszce jest wyjątkowe, to to, że ma ona suwak w tym miejscu i w tej poduszce jest pełno małych, słodziutkich kotków i miętosząc je w rękach, ja już teraz czuję się lepiej. A ty, Przemo?
No tak, kotki są fajne.
Mówiłem, że będzie działać? Patrzcie, ej, w ogóle patrzcie, ile tego jest. Tych kotków jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kotków. Cztery z nich są szare, a cztery z nich są bardziej kremowe, ale wszystkie są mega słodziutkie. Jeżeli chodzi o poduchę, to nawet bez zawartości kotków jest miękka. Jeżeli kotki napakujemy do środka, to poducha jest jeszcze miększa i tak się śmiesznie głowa zapada między tymi kotkami, a dodatkowy plus jest taki, że jak chcemy z jednej strony mieć spanko, a z drugiej wojnę na poduchy, to możemy robić tak i pakować w Przema poduchami i jednocześnie dalej mieć spanko, bo dalej mamy dużą poduchę. A masz, Przemo, a jeszcze wyrywę. Dobrze latają! To im trzeba przyznać. Ej, to jest naprawdę zarąbista poduszka. Chyba najlepsza i najbardziej kreatywna, jaką do tej pory miałem. Słuchajcie, ja wiem, że na pierwszy rzut oka to się wyda trochę nierozsądne i dziwne, ale zamówiłem z Chin koszulkę za siedemdziesiąt osiem złotych. I to jak za koszulkę z Chin wydaje się dość dużo, no bo to jest więcej niż w sieciówce, ale to właśnie dlatego, że to nie jest zwykła koszulka i takich koszulek nie ma w Polsce, a jest to koszulka z equalizerem i to elektrycznym. Ten equalizer, czyli equalizer to jest coś takiego, wiecie, że jak jest muzyka, to to sobie skacze, on powinien faktycznie działać, ale jak to jest wykonane? Jak to jest zrobione? I czy rzeczywiście to działa i czy to nie jest przypadkiem tylko naprasowane? Oby nie! Koszulka jest w rozmiarze X L, ale jest to X L-ka chińska. Warto zaznaczyć, że te chińskie rzeczy są zazwyczaj mniejsze niż na rozmiarówce. Tam jest zupełnie inna rozmiarówka. No i jeżeli chodzi o nasz ekwa... O Jezu, śmierdzi strasznie. Ale jeżeli chodzi o nasz equalizer, okej, to on jest taki jakby plastikowy, taka gumowa mata. Ej!
Sprytnie zrobili, ona jest na rzep, więc przed praniem można sobie ją odpiąć. A w sumie odepnijmy ją. Aha, i tu mamy złącze do zasilania i gdzieś w środku zapewne jest ukryte źródło energii. E, czy to będzie powerbank, czy jakieś baterie? Jak to jest? O, o, o! A nie, tu jest, to jest przewód do włączenia. A, i ten przewód idzie aż tu, do dołu koszulki. I tutaj mamy jakieś źródło energii. Proszę, sprytna zaszyta kieszonka i mamy coś takiego. Do środka musimy wpakować dwie małe baterie. O, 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 coś tutaj zaczęło migać, ale jeszcze nie spoileruję. Aha, dobra. Ej, słuchajcie, bo ja myślałem, że to się będzie łączyć po Bluetoothie, ale to nie łączy się po Bluetoothie. To działa z dźwiękiem naokoło, czyli jak założycie to na imprezę i będzie muzyka na imprezie, to to będzie grało w rytm muzyki na imprezie. I jak widzicie, ten equalizer działa. Dobra, gasimy światło i testujemy koszulkę. Sekunda, przebiorę się i zgaszę. I moi drodzy, wszystko gotowe. Włączamy urządzenie, włączamy muzykę. Ej, jak to kosmicznie wygląda! Dawaj, D J Przemo, puść coś na głośniku. Podejdę bliżej. Można wyregulować jeszcze czułość pokrętłem w urządzeniu. I uwaga! Zarąbiste! Ej, to działa mega dobrze! Serio? Ta koszulka jest dziesięć na dziesięć i wyobraźcie sobie, że w czymś takim idziecie na imprezę. Od razu jesteście w centrum zainteresowania. No i czemu mi imprezę skończyłeś? Ej, patrzcie, i nawet jak sobie gadam, to to łapie idealnie. Mi się wydaje, że to łapie gdzieś z góry. Gdzieś tutaj prawdopodobnie jest mikrofon. Koszulka dziesięć na dziesięć. Ja w tym zostaję do końca odcinka. O nie, Przemo, bateria mi się rozładowała.
To se podłącz.
Ale nie chce mi się, co ja tak będę podłączał, odłączał, podłączał, odłączał, przecież zwariować można. Przecież ja z tego telefonu cały czas korzystam, a kabel mi sięga dotąd bez sensu. No chyba, że kupicie sobie taki gadżet za dwadzieścia dwa złote z Chin, który rozwiązuje problem ciągłego podłączania, odłączania, podłączania, odłączania. Ile, ile można? Ile można? Mamy dwudziesty pierwszy wiek i mamy specjalne przewody. Mieliśmy kiedyś coś podobnego i to wtedy nie działało najlepiej, ale to są inne przewody w trochę innej technologii i te, te, te mają szansę. I uwaga, moi drodzy, co mamy w środku? Otóż mamy oczywiście przewód, jednak końcówka tego przewodu jest magnetyczna i odpinana, ale to nie wszystko, bo coś takiego już mieliśmy. Oczywiście chodzi tutaj o to, że to sobie wkładacie tu i już nie musicie podłączać, tylko przykładacie i cyk, magnesik wam się magnesuje. Pozwólcie, że przewód rozwinę, podłączę do zasilania. No i uwaga, moi drodzy, to czego nie mieliśmy wcześniej, to końcówka tego przewodu ze świecącym indyktorem. Teraz świeci na zielono, a co się stanie, jak podłączymy telefon? Zobaczmy. A, może na odwrót? Czy to ma w ogóle znaczenie? Sprawdźmy tak.
Dalej świeci na zielono. Hmm. A czy to nie powinno, no nie wiem, jakoś tak inaczej? Właśnie nie wiem, czy mnie tu, no, bo a w ogóle iPhone się nie ładuje, patrzcie. Faktycznie, możesz mieć przemorację, bo nie ładuje mi się tutaj, więc czekajcie, wyciągnę go. Dobra, sprawdźmy bez etui, co się stanie. Podłączam. A może to kwestia kostki? Przełączę do innego. Nie no, dobra, patrzcie, jak odłączę od kostki, przestaje świecić. Teraz wezmę do powerbanka. Świeci, o! O! Chyba ładuje. Dobra, ładuje. Coś z kostką było nie tak, ale no wciąż ten kolor światełka nam się nie zmienia. Myślałem, że on się będzie zmieniał w momencie, kiedy podłączamy telefon. No ale dobra, to sygnalizuje tylko, czy prąd nam wychodzi z naszego źródła ładowania.
To się odczepia coś.
No bo teraz zahaczyłem nogą, nie odczepia się, daj mi spokój. Przestań się mnie czepiać. <laughs> Okej, ładuje, świeci, ale nie do końca świeci tak, jakbym chciał. Zamówiłem ten przewód też w drugiej wersji. Sprawdzimy go na szybko na naszej lampce. Czy to będzie działać tak samo? Okej, jest zielony indyktor, podłączamy do lampki. I uwaga, dalej jest zielony indyktor i się ładuje, i jest zielony indyktor i tu się nic nie zmienia. No szkoda, mogłoby to zmieniać kolor, byłoby fajniejsze, przewody działają jako taką, ale podobnie jak ostatnio, szału nie robią. Na szczęście mam jeszcze jeden gadżet związany z ładowaniem. Otóż za złotych sto dwadzieścia jeden kupiłem przedmiot, który powinien ładować bez podłączania. Nie jedną rzecz, a trzy rzeczy, więc to może być naprawdę przydatne. Jak widzicie, rozmiar jest naprawdę kompaktowy. To jest wielkości mojej dłoni. A po wyciągnięciu prezentuje się właśnie tak. Jest to ładowarka indukcyjna, ale nie taka do końca zwykła, bo można sobie ją złożyć na przykład w taki sposób, można sobie ją rozłożyć na przykład w taki sposób i ładować do trzech różnych urządzeń. Więc możemy naładować telefon.
Apple ma coś takiego.
Ma?
I kosztuje chyba siedemset złotych.
siedemset złotych od Apple'a?
No, chyba ładuje tylko dwie rzeczy.
Czyli to to jest tańszy odpowiednik ładujący trzy rzeczy. Przemo, wyskakuj z sikora. Ja wyciągam moje słuchawy.
Palisz?
E, to ci ryba kupi nowy. <laughs> Bo masz dostęp do firmowego konta.
Na którym nic nie ma!
Nieprawda? Dobra, to tak, w zestawie mieliśmy kostkę, przewód i to. Także wszystko, czego potrzebujemy. Podłączamy to wszystko ze sobą do kupy i okej, pojawiają nam się tutaj dwa czerwone indyktory. I teraz co będzie do czego i jak to będzie działać?
Środek do zegarka.
Środek do zegarka. Dobra, sprawdzimy najpierw na twoim zegarku, jakbyś coś miało spalić. I... O, jest, dobra, zegarek złapało, jak widzicie ładuje. Uwaga, a, bo jest z MagSafe'a oznaczenie, a ja mam MagSafe'a z tyłu, zobaczymy, czy ładuje przez MagSafe'a. I... Dobra, ładuje. Ty, i to jeszcze jest MagSafe zaznaczony elegancko. Dobra, to ostatni test, moje wysłużone słuchawy. Położyłem i ładuje. Ładuje trzy urządzenia naraz. To jest duży plus, bo czasami jest tak, że położycie dwa, jedno się odłącza, bo brakuje jakiegoś napięcia. To jest mega dobre, a to nie jest jeszcze koniec możliwości. No bo jak widzieliście, to jest składane. Czyli, o, teraz było niebieskie. Aha, jak się ładowało, to się zmieniło na niebieskie. A ta wróci do normy, czy nie wróci? Dobra, nieważne. Ważne jest to, że to możemy sobie ustawić w ten sposób. I teraz mamy stojącą stację na telefon. I proszę, i mamy też podstawkę do telefonu, nie? A słuchawy dam radę tak naładować?
Nowe się przykleja.
Nowe się przyklejają, aha, czyli gdybym miał nowsze słuchawki, to bym je mógł tutaj przykleić, ale widzicie, to działa. Nowe mają MagSafe'a, te nie mają MagSafe'a, ale w tej pozycji również ładuje. A czy załaduje zegarek w tej pozycji?
Nie, to jest na odwrót.
No właśnie wiem, że jest na odwrót, ale jak ładowało to... Ej, kalkulator mi się włączył. Jakby ładowało, to by było piękne, nie? Tak czy siak, urządzenie cudowne, urządzenie pomysłowe, jak widzicie, urządzenie również działające, wielofunkcyjne i prawie że siedem razy tańsze od tego od Apple'a. To jest prawdziwy sztos i co, masz to w Polsce? W sumie chyba tego nie ma, ale jak jest, to poprawcie mnie w komentarzach, a my lecimy z kolejnym gadżetem. dziesięć na dziesięć. Czas na gadżet, który w trakcie przygotowania tego odcinka spodobał się zarówno mi, jak i rybie, więc zamówiliśmy dwie wersje i mega nie mogłem doczekać się, aż dojdzie. I tutaj na wstępie pytanie do ciebie, Przemo. Ile kosztuje zestaw klocków Lego? Taki z dziewięćset tysiąc elementów?
Różnie.
No tak pi razy oko. Od do.
To tak pewnie od trzystu do pewnie nawet tysiąca.
Okej, no to trzysta i to niecałe zapłaciliśmy za dwa zestawy, bo mój kosztował sto czterdzieści pięć złotych, a ryby sto pięćdziesiąt. A, a, a masz y, takie klocki, co są z chińskich bajek?
Nie.
No widzisz, a pan Chińczyk ma, bo są to miecze, co jest dość częstym motywem w różnego rodzaju animacjach. I ryba ma taki z Demon Slayera, a ja mam taki z Bleacha i to jest miecz Ichigo, który będzie idealnie pasował do mojego mieszkania. No i właśnie, ła, rozsypał się.
Za to mam ładne pudełka.
No dobra, tutaj też się dało zamówić z pudełkami, ale bez pudełek było taniej. No i mój miecz po złożeniu powinien prezentować się mniej więcej tak, a ryby mniej więcej tak. Więc co? Bierzemy to na chatę, bawimy się dobrze, składamy i pokazujemy wam czas i gotowy efekt. Uwaga, wyszło nam to tak.
No to tak, widzowie, składałem mieczor jakieś trzy i pół godziny mniej więcej. trzy, trzy i pół i wygląda on tak. Ciu, ciu. A po wyjęciu miecz prezentuje się właśnie tak. Wygląda naprawdę epicko.
Składałem miecz luźnym tempem przez jakieś trzy i pół, może cztery godziny. Na minus to to, że jest tutaj dużo powtarzalnych sekwencji, takich na przykład jak ta. Na plus natomiast pokaźna liczba dodatkowych elementów, które zostały mi po złożeniu oraz oczywiście sam wygląd i wielkość tego potwora, bo miecz jest naprawdę ogromny i prezentuje się przepięknie. Cały zestaw po złożeniu składa się tak naprawdę z trzech części. Pierwsza to niezależna podstawka, bo to po prostu sobie na niej stawiamy. Druga to pochwa miecza, a trzecia część to sam miecz, który jest z niej oczywiście wyjmowany i to uczucie jest naprawdę epickie. Podobnie jak nasze ostrze. Tu mamy czerwone akcenty, tu na dole mamy jakiś łańcuszek, tutaj bardzo ładną, kształtną osłonę i bardzo długie ostrze. Muszę przyznać, trochę się palcuje przez to, że jest w czarnym połysku, ale można przetrzeć szmatką po złożeniu i jest, jak widzicie, w miarę okej. Cały zestaw zdecydowanie warty swojej ceny, dobrze spędzony czas i będzie super wyglądał na półce. O tutaj. Czas na najdroższy i możliwe, że również najbardziej epicki gadżet tego odcinka. Zapłaciliśmy za niego sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja wiem, całkiem sporo, ale widziałem kilka filmików z tym gadżetem i strasznie chciałem go mieć. A jest to, uwaga, uwaga, jeszcze nie widać. I teraz możecie już kojarzyć to pudło, bo pojawia się ono często w różnego rodzaju krótkich filmikach. To jest muzyczna cewka Tesli, czyli coś, co powinno emitować prąd tak, żeby on był w powietrzu.
Nie wiem, jak to opisać, więc po prostu spróbujmy to uruchomić. I na filmikach to serio wyglądało genialnie. Pierwszy element prezentuje się właśnie tak i wykonanie zdaje się być dość solidne. Widać w środku podzespoły, od góry coś metalowego i tutaj właśnie musimy wkręcić sobie naszą igłę. I dostaliśmy też takiej i takiej, nie wiem do czego to jest tak po prawdzie, może to są jakieś części wymienne? Nie! To są żarówki, żeby można je było cewką włączyć, bo cewka Tesli puszcza żarówki, kiedy je przyłożycie w taki sposób, jak jest włączona. Dobra, no i właśnie, a propos włączania. W zestawie mamy również zasilacz. No, wygląda jak taki zwykły do LEDów. Ej, ale wtyczka jest nie taka, ale spokojnie, mamy przełączkę. Ho! To podłączamy tutaj. No i miejmy nadzieję, że to urządzenie zadziała i że mnie nie walnie zaraz piorunem. Uwaga, podpinam. Na razie nic się nie dzieje, zaświeciła się niebieska lampka w środku. I co? Aha, bo to trzeba połączyć z Bluetoothem, no racja. Tutaj mamy jakiś kod Q R, żeby go zeskanować. I on powinien nam zrobić jakiegoś soundwave'a, czyli to pewnie będzie link do jakiegoś odtwarzacza. O, i tu mamy różne częstotliwości i różne melodyjki! Dobra, y, tylko czekajcie, czy ja to mam... Damy power na maksa. Frequency na maksa. Na wszelki wypadek trochę się odsunę i spróbujmy dać dwieście herców. Uwaga, ale to nie powinno lecieć tam po Bluetoothie? A, bo to przez to może, że mam nagrywanie. Czekajcie, wyłączę nagrywanie ekranu. Jest! Działa! Patrz! Patrz na końcówkę, widać prąd! Czemu to nagle tak głośno zaczęło robić? Ty, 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 dym.
Może się przepalić musiało.
Może, może musiało coś tam zacząć stykać. I dobra, co się stanie, jak podstawimy żarówkę? Haha! Patrzcie, to działa! Jeszcze ten equalizer w tle. Czekajcie, wyłączymy światła. Tyry, ty, tyry, ty. Sprawdźmy to jeszcze raz. Haha! Ej, patrz, dotyka tego. Jak coś to mnie nie razi, jest wszystko git? Ej, to jest zarąbiste! Tyry, ty, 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 ty. A ta druga? Zobaczmy jeszcze tą drugą. Ty, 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 ty. Uwaga! Haha, ta druga jest niebieska. Ej, genialne! A jak przystawię bliżej? Ej, głośniej jest! Patrzcie, jest różnica w dźwięku. Teraz jest głośniej. Teraz ciszej. <laughs> Ej, zarąbiste! A co się stanie, jak to położymy tutaj? Ej, patrz tu! O kurde! Ale to mega wygląda. Czekajcie, nagram wam to. A nie, nie nagram. Daj komórkę, Przemo, na chwilę. Less we could be. Za cicho muzyka. Ej, faktycznie, to lepiej działa na tych ośmiobitowych dźwiękach. <laughs> Polka!
Ja mogę tak w nieskończoność, przecież to jest genialne! <laughs> Zarąbiste! Dawno się tak nie, nie bawiłem dobrze żadnym gadżetem. Czekajcie, z tym się da zrobić jeszcze jedną rzecz, bo ja na necie na przykład widziałem filmiki, kiedy ktoś do tej cewki Tesli coś przystawia i wygląda to mniej więcej tak. Tylko czy rzeczywiście uda się osiągnąć taki efekt, bo tutaj wydaje mi się, że to jest mocniejsze. Mam tutaj małą figurkę doktora Dooma, która powinna mieć jakieś metalowe elementy w środku. Chyba na pewno ma sprężynkę tutaj pod głową. Puśćmy sobie muzyczkę, która będzie do niego pasować. Dobra, to musi zaskoczyć. Ej, patrzcie! <laughs> Łapię go za czak... A! Dobra, to było ciepłe, przestraszyłem się, ale nie bolało jak coś. O kurde, patrzcie to! Ale zarąbiście to wygląda! Kosmicznie! No i teraz już wiecie, że doktor Doom zawładnie światem. <laughs> Okej, nie żebym strasznie jarał się tym przedmiotem, bawił się nim przez jakieś pół godziny i czytał, o co w tym chodzi, ale gdyby tak było, to wyczytałbym, że dźwięki przygotowane pod ten przedmiot powinny wyglądać mniej więcej tak, czyli powinny mieć taki kwadratowy soundwave. Aczkolwiek, jeżeli wpiszecie dźwięki ośmiobitowe na YouTubie, na przykład tytuły jakichś znanych piosenek, to też da się znaleźć wiele rzeczy, które prawdopodobnie będziecie w stanie rozpoznać. Więc jeżeli ktoś z was poznał, co to za piosenka, to może napisać w komentarzu, jaka była. Napiszcie też, który z dzisiejszych przedmiotów podobał mi się najbardziej. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to strzelcie łapkę w górę. Według mnie to jedne z najlepszych gadżetów od dawna i już nie mogę doczekać się kolejnych. Jeżeli wy też, to strzelcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i zapraszam na poprzednie odcinki. A na dzisiaj to wszystko, cewkowe świry. Trzymajcie się ciepło. Cześć!